Nowe fakty w sprawie Jana K. Zatrzymanie męża Beaty Klimek, zarzuty przemocy wobec dzieci. Poradz w szoku, Jan K. w kajdankach, ale nie za zaginięcie żony, co ujawniło śledztwo. Wtorek, ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, przyniósł przełom w sprawie Jana K., męża Beaty Klimek, zaginionej od ponad sześciu miesięcy mieszkanki Poradza w województwie zachodniopomorskim. Około godziny szesnasta zero zero policja wtargnęła do jego domu i wyprowadziła go w kajdankach, kierując do prokuratury rejonowej w Łobzie. Zaskakująco, zatrzymanie nie dotyczyło tajemniczego zniknięcia Beaty, lecz zarzutów znęcania się nad trójką adoptowanych dzieci pary. Co czeka Jana K. i czy jego aresztowanie rzuci światło na los żony? Nowe informacje, w tym mroczna przeszłość jego partnerki, budzą kolejne pytania. Beata Klimek, czterdzieści siedem letnia matka i pracownica banku, ostatni raz widziana była siódmego października roku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdy odprowadzała dzieci na przystanek autobusowy w Poradzu. Tego dnia nie dotarła do pracy, jej telefon zamilkł przed dziewiątą zero zero, a samochód pozostał pod domem bez torebki i kluczy. Kobieta, będąca w trakcie rozwodu z Janem K. i mieszkająca z teściami, zniknęła bez śladu. Jan K. sugerował śledczym, że mogła wyjechać do Niemiec, ale rodzina stanowczo odrzuciła tę hipotezę. Beata żyła dla dzieci, nigdy by ich nie zostawiła, podkreślała jej siostrzenica Olga. Śledztwo w sprawie zaginięcia utknęło. Mimo przeszukań w marcu specjaliści z georadarem przekopali teren wokół domu Jana K., lecz bez rezultatu. Zatrzymanie Jana K. ósmego kwietnia ożywiło sprawę, choć nie w oczekiwany sposób. Funkcjonariusze działali na podstawie postanowienia prokuratury rejonowej w Łobzie, oskarżając go o znęcanie się fizyczne i psychiczne nad adoptowanymi dziećmi dwoma chłopcami jedenaście i trzynaście lat i dziewczynką dziewięć lat. Zarzuty obejmują brutalne kary, bicie pasem za zgubienie skarpetki, zmuszanie do jedzenia czekolady aż do wymiotów czy wielogodzinne stanie w kącie. Jeden z chłopców trafił do szpitala z obrażeniami, co przyspieszyło interwencję. Przesłuchany dziewiątego kwietnia Jan K. nie przyznał się do winy, twierdząc, to jakieś nieporozumienie, nigdy ich nie skrzywdziłem. Prokuratura rozważa zatrzymanie go na czterdzieści osiem godzin, decyzja ma zapaść wkrótce. Sprawę komplikują informacje o obecnej partnerce Jana K., Agnieszce B. Kobieta, z którą związał się po separacji z Beatą, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku została skazana na trzy lata więzienia za pomoc w zacieraniu śladów zabójstwa swojego pierwszego męża, Romualda T.
Choć nie oskarżono jej o morderstwo, jej rola w mataczeniu budzi niepokój. Czy to przypadek, że Beata zaginęła, a on żyje z kimś takim? Pytają bliscy zaginionej na forach internetowych. Śledczy na razie nie łączą przeszłości Agnieszki B. z zaginięciem Beaty, ale trop ten pozostaje w kręgu spekulacji. Co czeka Jana K? Jeśli zarzuty się potwierdzą, grozi mu do pięciu lat więzienia za znęcanie się nad małoletnimi, artykuł dwieście siedem K K. Prokuratura może wnioskować o tymczasowy areszt lub środki wolnościowe, jak dozór policyjny. Tymczasem śledztwo w sprawie Beaty toczy się oddzielnie. Brak przełomu frustruje rodzinę, która wciąż wierzy, że Jan K. wie więcej, niż mówi. Czy jego zatrzymanie to krok ku prawdzie, czy tylko poboczny wątek? Poradz czeka na odpowiedzi, a Polska wstrzymuje oddech w tej mrocznej zagadce.